Witam Cię w kolejnym odcinku Szyciowych Wiadomości. Jak w każdy poniedziałek o godzinie 7 rano na naszym fanpage'u na Facebooku, na YouTubie oraz na Instagramie dzielę się z Wami szyciowymi wiadomościami. Nazywam się Joanna Bogumił-Żurkę, jestem dyplomowaną mistrzynią krawiectwa, konstruktorką i projektantką odzieży. Na co dzień prowadzę kursy w strefie kroju i szycia w Zabrzu, kursy online oraz szkołę konstrukcji i szycia miarowego online. W dzisiejszych szyciowych wiadomościach pokażę Ci, jak ustawić ścieg rolujący mereżkę. Do ustawienia ściegu mereżka potrzebujemy ustawić 3 szpulki nici, wprowadzając do pierwszego naprężacza, do drugiego naprężacza i trzeciego naprężacza. To jest naprężacz od prawej igły. Te dwa naprężacze są dolnymi naprężaczami nitki. Od igły naprężacz ustawiamy na jedynkę. Ostatni naprężacz ustawiamy na szóstkę i przedostatni zostawiamy na piątce. Przy szyciu pokażę Ci, jak jeszcze manewrować, by dobrze ustawić ścieg. Do ustawień ściegu mereżka potrzebujesz zostawić tylko jedną igłę od strony prawej. Lewą stronę wyciągamy całkowicie. Języczek, który tutaj nam wystaje i mamy opis S, R, należy przeciągnąć aż do R. Żeby to uzyskać, należy jak i nóż górny, tak i nóż dolny odchylić od płytki ściegowej, przytrzymując. W tym momencie odsuwamy cały języczek aż do R. Przy ściegu mereżka nóż dolny można zostawić bądź go schować. Wszystko zależy, na jakim materiale będziecie wykonywać ścieg. Żeby schować taki nóż, należy odchylić go I w tym momencie przeciągnąć go w dół. Jeśli masz bardziej wymagający materiał, czyli nitki z materiału wychodzą, czyli tak zwany materiał nam się siepie, zalecam ten nóż zostawić, by ładnie krawędź materiału nam obcinał. Pokrętła po prawej stronie, górne ustawiamy na R, dolne, czyli gęstość ściegu, ustawiamy na 0,5. To pokrętło możesz dowolnie przekręcać na gęstość ściegu, czyli ścieg może być albo bardziej zwarty, bądź mniej zwarty. Ja zalecam ustawić tu 0,5. Tym pokrętłem od noża możesz ustawiać szerokość ściegu. Pokręcając pokrętłem, zwróć uwagę, jak nóż odchyla nam się od krawędzi. Jest to ważne, w jakim materiale będziesz ustawiała ścieg. Im bardziej cienki materiał, bardziej siepiący się, zalecam odsunąć krawędź noża dalej. Jeśli noża nie zastosujesz, czyli schowasz nóż, pokrętło to nie musisz ustawiać. Włączamy overlock, podnosimy stopkę i podkładamy materiał tak, aby był bliżej igły. Naciskamy na pedał i sprawdzamy z tymi ustawieniami, czy krawędź, którą chcemy oprzeć na mereżce, jest odpowiednio oprzyta do naszych wymogów. Wszystko zależy od overlocka, od jego ustawień przy naprężeniu. Po próbnym przeszyciu sprawdź, czy Twój ścieg jest dobrze ustawiony. Jeśli uważasz, że jest za szeroki, należy zmienić szerokość na mniejszą.
Tu mamy ścieg wcześniejszy naszej mereżki. W tej części dalszej jest ścieg o dużo węższy niż pierwszy. Sprawdź, czy Twój overlock dobrze wykonał ten ścieg. Jeśli uważasz, że nici od spodu Twojego ściegu źle się układają, zwróć uwagę na te dwa pokrętła, te dwa naprężacze, które mamy, którymi możesz manewrować. Ustawiam ścieg troszeczkę lżej, ten natomiast zostawiam w tym miejscu, który jest i sprawdzam, czy odpowiednio overlock wykonuje ścieg, który chcę uzyskać. Jeśli Twój ścieg jest ładniejszy, czyli żadne nici nie wychodzą na zewnątrz, czyli udało Ci się ustawić właściwy ścieg rolujący w Twoim overlocku. Ważne jest, aby przy wykonywaniu ściegu rolującego nitka od spodu nie wychodziła nam na zewnątrz. Ścieg po moich drugich ustawieniach jest odpowiedni niż ścieg, który zrobiłam wcześniej, mereżkowy. Zmieniając tylko te dwa ustawienia, które pokazałam wcześniej. Mam nadzieję, że informacje, które przekazałam w tych szyciowych wiadomościach, jeszcze bardziej umilą Wam szycie.